W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu, w jaki sposób środkami dietetycznymi możemy radzić sobie z nadciśnieniem. Szanowni Państwo, nadciśnienie to przewlekła choroba cywilizacyjna. Powoduje ona wiele komplikacji i kolejnych problemów zdrowotnych. Nadciśnienie może prowadzić np. do problemów z pamięcią, do demencji, może prowadzić także do zespołu metabolicznego, niewydolności serca, udarów, a także zawału serca. Warto zatem wiedzieć, co możemy zrobić, aby poprzez proste środki dietetyczne obniżyć ciśnienie naszej krwi. Ale zanim Państwu opowiem, jak to zrobić, przypomnę tylko, że jestem lekarzem, a ponieważ będę mówił o naturalnych formach zapobiegania chorobom, oświadczam, że wszystko, co teraz usłyszysz, jest poradą niemedyczną. Po pierwsze, jedz więcej potasu. Potas wypiera sód z płynów ustrojowych, a tym samym pomaga zmniejszyć ciśnienie tętnicze krwi. Niestety we współczesnych czasach przetworzona dieta promuje właśnie sód, który ma tendencję do zwiększania ciśnienia krwi. Bogatym źródłem potasu są na przykład awokado lub banany. Potas występuje także na przykład w postaci suplementów diety. Po drugie, bardzo pomocne może okazać się tutaj utrata wagi. Okazuje się, iż utrata wagi zaledwie 5% masy naszego ciała obniża ciśnienie krwi już o 10 mm słupa rtęci. A jeszcze lepszy efekt oczywiście uzyskamy wtedy, kiedy utracimy zbędne kilogramy i połączymy to wszystko z wysiłkiem fizycznym. Po trzecie, pomocny może okazać się wapń. Osoby, które chorują na nadciśnienie, bardzo często mają problemy z wchłanianiem wapnia, a także utrzymaniem jego prawidłowego stężenia we krwi. Wapń możemy odnaleźć na przykład w nabiale, warzywach liściastych, a także i fasoli. Po czwarte, należy ograniczyć spożywanie cukru. Biały cukier, którym bardzo często słodzimy w naszej kuchni, jest czynnikiem, który wiąże się z wysokim ciśnieniem krwi. Już niewielkie ograniczenie spożywania cukru może wiązać się ze spadkiem ciśnienia krwi. Drodzy słuchacze, wcale nie musimy długo czekać na efekty, bo już po jednym miesiącu odcięcia białego cukru w naszej kuchni możemy obserwować pierwsze pozytywne efekty zdrowotne. Ale w tym miejscu sprawdźmy dowody naukowe. Badanie z 2010 roku. Zmniejszenie spożycia napojów słodzonych cukrem wiąże się z obniżeniem ciśnienia krwi. W podsumowaniu czytamy: Odkrycia te sugerują, że cukry mogą być składnikami odżywczymi, które przyczyniają się do obserwowanego związku między zwiększonym spożyciem napojów słodzonych i zwiększonym ciśnieniem krwi. Po piąte, korzystnie będą oddziaływały kwasy tłuszczowe omega-3, które odnajdziemy na przykład w orzechach włoskich, oleju lnianym czy na przykład nasionach chia.
Po szóste, kolejnym krokiem do ograniczenia naszego nadciśnienia będzie rzucenie palenia. Po siódme, korzystny może okazać się magnez. Badania wykazały, że długotrwały niedobór magnezu jest związany z wysokim ciśnieniem krwi i ryzykiem chorób układu krążenia. Ponadto dowiedziono, że codzienna suplementacja magnezu w ilości od 230 do 460 mg może wzmocnić działanie leków na nadciśnienie. Co ciekawe, bez względu na to, jaki lek jest stosowany na nadciśnienie. To wtedy dodanie magnezu do diety poprawia działanie tego leku i obniża ciśnienie krwi. Czyli tutaj klaruje się jeden bardzo ważny punkt. O ile na przykład ktoś nie chce rezygnować z cukru w kuchni, do czego ja serdecznie zachęcam, to ten punkt związany z magnezem wydaje się być najmniej ingerujący w nasze życie, bo przyjmując suplementy z magnezem możemy w łatwy sposób zwiększyć skuteczność już stosowanych leków na nadciśnienie. A oczywistym jest to, że najchętniej praktykujemy najłatwiejsze rzeczy. W dodatku magnez nie jest suplementem drogim. Oczywiście odnośniki do tych badań naukowych jak zawsze umieszczę pod tym filmem. Po ósme, może pomóc substancja, która nazywa się resweratrol. Resweratrol, czyli polifenol, który może być zawarty na przykład w postaci suplementu diety albo na przykład zawarty jest w czerwonym winie, faktycznie ma zdolność do obniżania ciśnienia krwi. To właśnie dzięki resweratrolowi słynna lampka czerwonego wina dziennie, czego dowodziły liczne badania naukowe, pozytywnie wpływa na nasze zdrowie. Numer 9 to sport. Regularne ćwiczenia pomagają zapobiegać, leczyć i kontrolować wysokie ciśnienie krwi. Ciśnienie skurczowe u osób regularnie ćwiczących zmniejsza się średnio o 7 mm słupa rtęci i utrzymuje się aż do 22 godzin po takim wysiłku fizycznym. To jest bardzo ważne. Numer 10 to otręby pszenne. Poprzez zwiększenie spożycia odrębów pszennych w ilości od 3 do 6 gramów dziennie możemy liczyć na obniżenie ciśnienia skurczowego oraz rozkurczowego krwi. Numer 11 to czosnek. Kilka zintegrowanych analiz i badań klinicznych wykazało, że pacjenci z nadciśnieniem tętniczym, którzy regularnie jedzą czosnek, mogą obniżyć ciśnienie skurczowe krwi nawet do 17 mm słupa rtęci. Ponadto w jednym z tych badań dowiedziono, że dzięki temu, że ktoś spożywa czosnek i zmniejsza się w tych naczyniach stan zapalny. Aby osiągnąć taki stan, należy spożywać dziennie od 1 do 2 ząbków, ale surowego czosnku. Ale tutaj należy się cenna uwaga. Czosnek może wpływać na krzepnięcie krwi. Zatem osoby, które biorą leki przeciwzakrzepowe, powinny zachować ostrożność.
Numer 12 to głóg. Badania wykazały, że pacjenci z nadciśnieniem tętniczym i także z cukrzycą mieli niższe ciśnienie krwi, jeśli przyjmowali 1200 mg wyciągu z głogu przez 16 tygodni. Należy pamiętać, że przeciętna dawka wyciągu z głogu wynosi od 750 do 1500 mg na dobę. Oprócz ekstraktu głóg też można spożywać w postaci herbatek ziołowych. Numer 13 to pomidory. Pomidory zawierają w sobie takie substancje jak beta-karoten, witamina E oraz likopen. To właśnie te substancje zapobiegają zwężaniu się tętnic. To z kolei oczywiście zmniejsza ryzyko nadciśnienia tętniczego. Trzeba jednak pamiętać, że pomidory, a w szczególności zawarte w nich likopen, pomocne są, ale w łagodnych formach nadciśnienia. Tutaj trzeba zaznaczyć, że likopen wykazuje praktycznie identyczną skuteczność jak leki wykorzystywane w leczeniu nadciśnienia, które nazywają się blokerami kanału wapniowego. Numer 14 to czekolada. Czekolada bogata jest w magnez, a o magnezie już mówiliśmy, ale prócz tego zawiera w sobie liczne polifenole. Oczywiście mowa tutaj o czekoladzie gorzkiej, żeby nie było. W jednym z badań zauważono, że wystarczy 6 kostek czekolady gorzkiej dziennie, aby zauważyć wymierny wpływ na ciśnienie tętnicze krwi. 15 to olej sezamowy. Obniżający wpływ na ciśnienie krwi mają fenole zawarte w oleju sezamowym. Oprócz korzystnego działania fenoli z oleju sezamowego trzeba wiedzieć, że olej ten zwiększa stężenie oraz działanie peroksydazy glutationowej, która po raz wtóry przyczynia się do zmniejszenia ciśnienia tętniczego krwi. Numer 16. Trzeba pamiętać, aby ograniczyć spożywanie kawy. To kofeina zawarta w kawie ma tendencję do szybkiego podnoszenia naszego ciśnienia krwi. Tutaj trzeba jednak pamiętać, że regularne spożywanie kawy nie powoduje trwałego podniesienia ciśnienia krwi. Jednak zarzucenie kofeiny zawartej na przykład w kawie może przyczynić się do czasowego obniżenia ciśnienia krwi. I to jest punkt szczególnie ważny u osób z opornym na leczenie nadciśnieniem, bo w tym wypadku liczy się dosłownie każdy detal. Numer 17 to błonnik. Dodanie błonnika do naszej diety może zmniejszyć ilość stosowanych leków na nadciśnienie, a ponieważ leki nie są obojętne dla naszego zdrowia, bo prócz korzyści oczywiście mogą powodować także powikłania w dłuższej perspektywie czasu, to każde zmniejszenie ilości potrzebnych do stosowania leków będzie oddziaływało na naszą korzyść.
Numer 18 to seler. Seler w połączeniu z miodem przyjmowany 3 razy dziennie przez okres przynajmniej jednego tygodnia faktycznie obniża ciśnienie zarówno skurczowe, jak i rozkurczowe. A jeśli już jesteśmy przy selerze, to seler połączony z octem może łagodzić bóle głowy związane właśnie z nadciśnieniem. Numer 19 to bazylia. O bazylii trzeba pamiętać, że jej wpływ na nadciśnienie jest krótki, a swoje korzystne działanie zawdzięcza substancji, która nazywa się eugenol. No i numer 20 to stres. Należy w każdy możliwy sposób starać się ograniczać stres, ponieważ trwały stres trwale podnosi ciśnienie krwi. Uff, ale się nagadałem, aż mi się ciśnienie podniosło.